W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Sami z piosneczkami za wami pośpieszymy, a tamtego maleńkiego nie wszyscy zobaczymy.
Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.
Pamiętaj, będą ludzie smutni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu i nikt z nimi słowa nie zamieni, nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek, choćbyś nie miał go z kim dzielić, i życz szczęścia całemu światu, niech się wszystkie serca rozweselą.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stole są miejsca dla obcych, bo nikt samotny być nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku. Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała.
Moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Co roku z radością witam Ciebie, dziecino, gdy pokój ludziom przynosisz w tę noc pachnącą jedliną. Przy drzewku i przy stajence śpiewamy Tobie kolendy, splatamy serca i ręce i przepraszamy za błędy.
Bo jakże nie być życzliwym, gdy Bóg się tak do nas zniża? I jakże nie być szczęśliwym, gdy Jezus, Zbawca, się zbliża? Bądź z nami, święta dziecino, przez cały rok nas prowadź i daj znów naszym rodzinom za rok Wigilię świętować.
Dzieciątko Boże, uczyń cud raz jeszcze, większy niż bitwa wygrana nad wrogiem. Każ polskie serca w jedne ująć kleszcze. Jedną oddychać Polską, jednym Bogiem. Niech nas dwóch idzie po tej samej ścieżce, a gdy się zetkną, niechaj wielki Boże z oczu dobędą uśmiech, a nie noże. Spraw to, Dzieciątko Boże.
Dzień Bożego Narodzenia zawsze składa się życzenia i my też nasze składamy wszystkim tym, których kochamy. I my też nasze składamy wszystkim tym, których kochamy. Łaski Bożej sił do pracy, niechaj wszystkim Bóg dać raczy. Niech pomoże Bóg zielony zebrać wszędzie wielkie plony. Niech pomoże Bóg zielony zebrać wszędzie wielkie plony. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Bardzo cieszę się, że po raz kolejny, tak liczyłem, chyba po raz piąty, spotykamy się tutaj na rynku miejskim, żeby cieszyć się wspólnie z faktu, że zbliżają się najpiękniejsze święta, najbardziej rodzinne, najbardziej ciepłe święta Bożego Narodzenia. Szanowni Państwo, za chwilę jeszcze krótkie życzenia, ale teraz, zanim przejdziemy do życzeń, tak jak tradycja, ale nie tylko tradycja i potrzeba nakazuje, rozpoczniemy od Ewangelii, która przeniesie nas w tamte czasy, w tamte miejsca. Posłuchajmy Ewangelii o narodzeniu Jezusa. Bardzo proszę, ja wiem, że tutaj księża podzielili się rolami.
Niech te słowa, które za chwilę pewnie z wielką radością usłyszymy, niech one nas przenoszą do tego miejsca i czasu, od którego wszystko się zaczęło.
Ewangelista Łukasz mówi tak. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał.
Moi drodzy, tak jak to czynimy w naszych domach podczas Wigilii, po czytaniu fragmenta Ewangelii właśnie tego według świętego Łukasza, odmawiamy modlitwę, ogarniając tą modlitwą wszystkich zgromadzonych na tej Wigilii, ale też tych, których z różnych racji nie ma, bo wiele osób na przykład pracuje za granicą, łączy się z nami na różny sposób, bardzo duchowy, więc ogarniamy wszystkich. Dlatego też ogarnijmy modlitwą wszystkich mieszkańców miasta, całego powiatu, wszystkich instytucji, poszczególne rodziny, każdego na sposób indywidualny, obecnych, nieobecnych, których nosimy w swoich sercach, a ich tu nie ma fizycznie. Ogarnijmy naszą modlitwę, prośmy o Boże błogosławieństwo, bowiem bez Bożego błogosławieństwa nie damy sobie rady w realizowaniu naszych marzeń i pragnień. A każdy z nas ma swoje marzenia, ma swoje tęsknoty, ma swoje pragnienia. Dlatego z ufnością, wiarą wołajmy Wypowiadając tą najpiękniejszą z modlitw, których uczył Pan Jezus swoich uczniów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Matce Pana Jezusa i naszej Matce, Pani tego miasta, polecajmy raz jeszcze te wszystkie intencje z taką macierzyńską miłością. Ona ogarnia wszystkich bez wyjątku swoich dzieci. Każdy jest dzieckiem Pana Boga i Jego Matki. Dlatego wołajmy tutaj z wielką wiarą, będąc w bliskości Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej.
Witam Państwa bardzo serdecznie. No, po księdzu prałacie to tak trudno cokolwiek więcej powiedzieć. Wszystkie wątki prawie wyczerpał. Ale ja tak w swoim imieniu, w imieniu zarządu powiatu i wszystkich radnych, no przede wszystkim dziękuję za zaproszenie organizatorom, burmistrzowi, a Państwu, no cóż, życzę przede wszystkim zdrowia, które jest najbardziej potrzebne, ciepła, magii tych świąt, by ten spokój i pokój trwał w Państwa sercach nie tylko przez święta, ale przez cały następny rok. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja życzę Państwu na czas świąt, na czas właśnie tych rodzinnych spotkań, jak najwięcej dobra, ciepła, spotkań z najbliższymi, a że zbliża się nowy rok, to życzę Państwu, żeby w nowym, aż się nie chce wierzyć, to już 2019 rok się zbliża. Życzę, żebyście Państwo w dobrym zdrowiu, w radości też spędzali każdy nadchodzący dzień właśnie tego nowego roku. Proszę Państwa, w tym roku menu jest takie bogate, że aż się boję, czy damy radę. Naprawdę, wiem co mówię, więc bardzo proszę, żebyście pomogli nam w tym, żebyśmy te wszystkie potrawy skosztowali. Dziękuję wszystkim służbom, Straży Pożarnej, Policji, dziękuję Miejskiemu Zarządowi Dróg, no i Tomaszowski Dom Kultury. Dziękuję wszystkim Państwu, a teraz, jak widzicie, harcerze, dziękuję Wam też za obecność. Zachęcam wszystkich Państwa, żebyśmy, tak jak za chwilę w domach naszych, żebyśmy podzielili się opłatkiem, tak jak dzielimy się swoimi problemami, swoimi oczekiwaniami i swoją radością i sobą. Dzieląc się opłatkiem, dzielmy się tym wszystkim, co dobre, a czasami też mówmy o tym, co nam dokucza, żebyśmy też wszyscy wiedzieli, w którym kierunku mamy iść. Zdrowych, radosnych, pogodnych świąt. Życzę wszystkim Państwu No i do zobaczenia w przyszłym roku.
Za chwilę harcerze do Państwa dotrą z opłatkami. Zachęcamy do podzielenia się opłatkiem, do składania życzeń. Następnie zapraszamy Państwa do poczęstunku i oczywiście za kilkanaście minut wracamy z występami. Dzisiaj występuje nie tylko Szkoła Podstawowa nr 1, chociaż jeszcze raz w bloku kolędowym ich usłyszymy i zobaczymy. Wystąpi również Szkoła Podstawowa nr 2, Szkoła Podstawowa nr 3 oraz warsztaty wokalne działające przy Tomaszowskim Domu Kultury, ale to za chwilę. Czas na życzenia.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać. Do nowych też i daty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd. Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jazgot ulic wielkich miast. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważnym mogło się stać. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Jak na imię ma pierwsza gwiazda, kto dziś odnajdzie ją, kto ją zna. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać. Do nowych też i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd. Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jazgot ulic wielkich miast. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważnym mogło się stać. Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Jak na imię ma pierwsza gwiazda. Kto dziś odnajdzie ją, kto ją zna.